Cały projekt zapoczątkowała jedna mała biała foczka, która była znaleziona na plaży niedaleko Juraty, znana później jako Balbin. Było to w roku 1992. Ta mała foczka, która została w stacji, która dała potem początek jakby całemu stadu helskiemu fok, spowodowała, że został zrealizowany właśnie projekt reintrodukcji foki szarej w południowym Bałtyku. Dosyć długo trwało samo zbudowanie ośrodka, w którym foki miałyby warunki do tego, żeby się rozmnażać. Potem skompletowanie stada tego rozrodowego. No i właściwie na pierwsze potomstwo już nie musieliśmy czekać zbyt długo, bo do zespołu współpracującego została zaproszona doświadczona matka, już samica foki szarej, która faktycznie po przyjeździe do fokarium ze Szwecji właściwie od razu zaprzyjaźniła się z Balbinem i na drugi rok doczekała się ta para pierwszego potomstwa. Od tego czasu tak naprawdę mówimy o tym projekcie reintrodukcji, bo ta pierwsza foka o imieniu Adam razem z kolejną foką, która przyszła na świat w następnym roku, zostały wypuszczone jako pierwsze, wówczas jeszcze we wspólnym z zespołem szwedzkim projekcie. Została wypuszczona wraz z fokami urodzonymi w Szwecji i również fokami litewskimi właśnie na Litwie, zespołowo, międzynarodowo, ale również wówczas przy pomocy zespołu szwedzkiego w kwestii nadajników satelitarnych. To oni nas nauczyli i pomogli nam zainstalować pierwsze nadajniki i to nam umożliwiło potem śledzenie wędrówek każdego kolejnego przychówku.
Nadajniki satelitarne zostały zastosowane od samego początku, to znaczy już przy wypuszczaniu Adama, później Bojki, stosowaliśmy nadajniki, natomiast był to jakby element zewnętrznego projektu naszych kolegów ze Szwecji. Nie mieliśmy wtedy własnego programu zarejestrowanego w systemie śledzenia zwierząt, w systemie, który nazywa się Argos. Jest to taki system satelitarny do pozycjonowania oraz zbierania danych o środowisku. Jest on głównie przeznaczony właśnie do badań środowiskowych. Żeby korzystać z tego systemu, należy tam zarejestrować program własny i wtedy można Można korzystać w pełni. Na początku korzystaliśmy z uprzejmości Szwedów, którzy robili takie badania na swoich zwierzętach i przy okazji podzielili się z nami możliwością właśnie korzystania ze swojego programu. Później w 2003 roku zaczęliśmy samodzielnie, zarejestrowaliśmy własny program, zaczęliśmy samodzielnie śledzić nasze foki, korzystając z amerykańskich nadajników satelitarnych pracujących w tym systemie. Tutaj mamy akurat dwa rodzaje, które są obecnie w naszej dyspozycji. Czekają na wysłanie w dal.
Ten etap projektu tak zwanej czynnej ochrony foki szarej na południowym Bałtyku no miał przede wszystkim za zadanie to, żeby foki zaczęły żyć na wolności, a nie w sztucznych basenach w ośrodku hodowlanym stacji morskiej. Możemy powiedzieć, że ziściło się ten plan, to marzenie i foki na tyle, na ile im pozwoliliśmy, my, ludzie żyjący tutaj na południowym Bałtyku, na ile pozwoliliśmy im tutaj wrócić, no, udostępniając bardzo niewielkie siedlisko, bardzo niestabilne siedlisko w ujściu przekopu Wisły. No dzisiaj tak się złożyło, że wypuściliśmy ostatnią 50. fokę urodzoną w helskim fokarium no, na przestrzeni tych 18 lat. I losy wypuszczonych fok były bardzo różne. Te, o których wiemy, że nie udało im się przeżyć, zwykle zginęły w rybackich sieciach, nie znając tej przeszkody. Zresztą no, jest ona naturalnie zagrożeniem dla również tych dziko żyjących fok, szczególnie dla foczych szczeniąt, które no jak każde dzieci każdego gatunku zupełnie nie zdają sobie sprawy z niebezpieczeństwa i nie potrafią go jeszcze omijać. I wiemy, że takich fok na pewno nie przeżyło 11. Co do losów innych, no, w momencie, kiedy tracimy z nimi kontakt, czyli kiedy nadajnik przestaje wysyłać sygnały, zwykle z tego powodu, że wyczerpała się już bateria, albo nadajnik po prostu z kolejną zmianą futra odkleił się i skończyło się nadawanie. No wiemy, że one również penetrują bardzo mocno i eksplorują teren, chociaż trzymają się właśnie południowej części Bałtyku. To bardzo mocno je różni od tych fok, które trafiają do nas na rehabilitację i też udaje nam się je wypuścić właśnie z nadajnikiem. Te bardzo często natychmiast udają się ku północnym stronom morza. I to jest taka reguła, że faktycznie tamte, no być może pochodzą z tamtych rejonów, a być może są po prostu bardziej otwarte na morskie fale i eksplorują ten cały akwen w zupełnie inny sposób, szerszy sposób, znając go już trochę wcześniej ze swojego bardzo niemowlęcego jeszcze życia.
Te nadajniki umożliwiają nam śledzenie wędrówek fok. Ten jest prostszym nadajnikiem, on w zasadzie pozwala nam głównie na lokalizowanie zwierząt. Ten jest nieco bardziej zaawansowany, jest wyposażony w czujnik ciśnienia i pozwala również na śledzenie pewnych zachowań, czyli na przykład głębokości nurkowania, rejestrowanie takich danych właśnie o miejscach, gdzie foka nurkuje, zdobywa pożywienie. Ten pierwszy nadajnik, prostszy, jest wyposażony tylko w czujnik, który pozwala na sprawdzenie stanu zanurzenia, czyli czy jest w wodzie albo jest na powierzchni. Drugi nadajnik Splash, model bardziej zaawansowany, jest wyposażony w czujnik ciśnienia. Posiada antenę do odbioru sygnałów GPS, która pozwala na dokładniejsze pozycjonowanie niż w systemie Argos. Te foki, które wypuszczamy, zwykle na początku przez jakiś czas penetrują cały Bałtyk, później wybierają miejsca, w których osiadają zwykle na stałe. Czasem zdarza się, że zmieniają kolonie w okresie jednego roku, w którym mamy obserwacje z nadajników.
Niektóre z fok próbowały osiedlić się w miejscach, gdzie wiemy, że żyją stada fok naturalne. Niektóre zdają się przez cały okres nadawania zupełnie nie znajdować sobie miejsca, tylko pływają i bawią się raczej eksploracją. Niektóre były widywane w stadach już jako dorosłe osobniki, w stadach w Szwecji, w Estonii, ale także odwiedzają nasze polskie siedlisko, tam gdzie foki szare znalazły sobie miejsce. Od kiedy to niewielkie stado fok tam bytuje, to możemy zauważyć pewną regułę, że nasze foki odwiedzają to miejsce. Zostają tam lub nie, ale na pewno na swojej trasie zaliczają również to stadko fok szarych.
Te nadajniki są przyklejane do sierści fok, więc pozostają na foce tak długo, jak foka, dopóki foka nie zmienia sierści. Tak? Są przyklejane specjalnym klejem dwuskładnikowym i utrzymują się zwykle około roku, dlatego że przyklejamy je właśnie na początku jakby życia, później mogą odpaść w okresie linienia w kolejnym roku. I przez ten czas zwykle nadają sygnały w zakresie od kilku miesięcy do roku, a czasem zdarzało się, że były też sygnały po ponad roku od wypuszczenia foki. Część z tych nadajników zdarza nam się odzyskać. Jest to związane niestety zwykle z odzyskaniem martwej foki, która zginęła w jakiś sposób, najczęściej w związku z przyłowem w sieciach rybackich.
W tej chwili jakby prowadzimy dalej tę ochronę, dalej w sposób aktywny i czynny, ale ona już będzie polegała na czym innym i na czym innym będziemy się skupiać, bo jakby foki znalazły już drogę na polskie wybrzeże. Cały czas będziemy czuwać i monitorować sytuację. No i przede wszystkim pracować nad edukacją, nad uwrażliwianiem ludzi na los tych zwierząt, nad tym, w jaki sposób możemy zapewnić im warunki do bezpiecznego życia. Pracować nad minimalizacją lub likwidacją, jeszcze lepiej, zagrożeń wszelkich i ze strony rybołówstwa, i ze strony naszych własnych zachowań, choćby na plaży, czy ze strony hałasu podwodnego, zanieczyszczeń i wszystkich problemów, z którymi zwierzęta te mają do czynienia na co dzień.
Dane z nadajników satelitarnych są wprowadzane na mapę, która jest dostępna na naszym serwerze. Jest to adres fokarium.pl /mapy /mapa_fok.php. To jest adres. Staramy się wprowadzać dane na bieżąco. Codziennie są jakieś dane, dopóki nadajniki przekazują sygnały. Te sygnały są ściągane przez nas z serwerów systemu Argos. Trzeba je wstępnie zaimportować. Później po takiej wstępnej filtracji przekazujemy je do naszej bazy danych na serwer i na tym serwerze jest wyświetlana mapa.
Przy tej ogromnej współpracy z i Błękitnym Patrolem WWF-u, który no jest fantastyczną grupą ludzi, wolontariuszy, którzy po prostu są w każdej ważnej chwili na brzegu i przy współpracy właśnie z nimi jesteśmy w stanie pomagać tym zwierzętom w momencie, kiedy faktycznie one tego potrzebują, nawet jeśli pomoc jest potrzebna natychmiast.
Każdemu wypuszczaniu towarzyszą ogromne emocje. Z jednej strony to jest pożegnanie, ze zwierzętami, które są z nami przez zwykle około 2 miesięcy. Oczywiście kontakt z nimi jest bardzo ograniczony, ale samo bycie świadkiem tego, jak się rodzą, jak matki się nimi opiekują, bycie przy tym, uczestniczenie jakby w tym macierzyństwie, oczywiście tylko za pomocą ekranu, monitorów, no to są ogromne emocje, to jest niezwykłe przywiązanie do wszystkich tych foczych dzieci. No i z jednej strony pożegnanie, ale z drugiej strony no ta świadomość, że to jest cel tego wszystkiego i że faktycznie te foki powinny żyć na wolności i to przyświeca nam, że w ogóle je wypuszczamy. Nadzieja, że będą żyć, że znajdą sobie miejsce i strach o ich bezpieczeństwo, co spędza sen z powiek oczywiście, bo no jak wiemy, nie wszystkim fokom udaje się przeżyć. No więc trzymanie mocno kciuków i myślenie o tym, żeby się im powiodło i żeby omijały wszystkie zagrożenia.